Aktualnie jest przed godziną 13. Otworzyliśmy nasze drzwi o godzinie 12 i proszę zobaczyć, ile osób przyszło. Myślę, że może 100 osób jeszcze się tutaj nie przewinęło, ale zakładam, że będzie nas jeszcze więcej. I cieszę się, ponieważ dzieje się dokładnie to, do czego to miejsce zostało stworzone. Czyli ludzie przyszli, rozmawiają, integrują się i mam nadzieję, że tak będzie dalej. Dom Sąsiedzki w Skórzewie został powołany do tego, żeby integrować mieszkańców Skórzewa i nie tylko. Będą tutaj odbywały się najróżniejsze zajęcia, w zależności od tego tak naprawdę, czego mieszkańcy będą oczekiwać i na co będą chcieli przyjść. Będą zajęcia ruchowe, będą zajęcia plastyczne, będzie można tutaj nawet ten gabinecik wynająć, więc jeżeli jest tutaj w okolicy ktoś, kto potrzebuje sali, przestrzeni, dobrej energii, to zapraszamy do współpracy. Na pewno możemy powiedzieć, że już w kwietniu ruszają zajęcia integracyjne dla seniorów. Ten projekt prowadzimy razem z Centrum Usług Społecznych w Dopiewie. W każdą środę od 7:30 do 15:00 zapraszamy. Dom Sąsiedzki będzie domem seniorów. Remont trwał 3 tygodnie i tak naprawdę nie byłoby tego, co tutaj mamy dookoła, bez sąsiadów i bez dobrych ludzi. Jedne osoby pomagały nam wyburzać ściany, inne malować, sprzątać, stawiać kolejne. Naprawdę siła ludzi jest ogromna. I mam nadzieję, że to będzie także znak rozpoznawczy tego miejsca, czyli ludzie, sąsiedzi i to, co oni tu przyniosą ze sobą, bo już czujemy, że jesteśmy tutaj mile widziani, to jest fantastyczne.